Co się wydarzy w nadchodzących odcinkach w serialu Akacjowa 38? Sprawdź streszczenia odcinków od 402 do 408 serialu Akacjowa 38 i poznaj daty emisji. Oto, co się wydarzy po sportowym szaleństwie Euro 2024. Będziemy świadkiem dwóch ślubów i dwóch tragedii, gdy serial Akacjowa 38 zastąpił produkcję Zranione ptaki, szybko zgromadził imponującą liczbę fanów. Wielu docenia, że produkcja długo z nami będzie, emitowany na kanale TVP2 serial liczy bowiem aż 1483 odcinków. Zadebiutował na antenie telewizyjnej Dwójki w poniedziałek 9 stycznia 2023 roku o godzinie 18:45. Odcinki emitowane są od poniedziałku do piątku o godzina 18:45 z wyjątkiem dni, gdy zmienia się ramówka, tak jak na przykład w trakcie Euro 2024. Odcinek 402 serialu Akacjowa 38, w piątek, 21 czerwca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 Kajetana zapowiada Fabianie, że musi się pozbyć sekretarza Oliwy, który wymknął się spod kontroli. Ramon postanawia wyjechać z żoną i córką do Ameryki. Maria Luisa martwi się, że zostawi Felip. Leonor prosi Kajetanę, by dostarczyła królowej list z prośbą o łaskę dla Martina. W zamian obiecuje, że opublikuje laurkę o fundacji Kajetany. Servando chce zarobić udzielając wywiadu o swojej żonie. Odcinek 403 serialu Akacjowa 38, we poniedziałek, 24 czerwca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 Ramon zostaje doprowadzony na komisariat, gdzie składa zeznania w sprawie śmierci Guinness i Durana. Choć Trini i Maria Luisa miały wyjechać z Hiszpanii, zostają, by wspierać Ramona. Servando dla pieniędzy opowiada dziennikarzowi zmyślone historie o pacjenci. Mauro tuż przed ślubem z Humildad spędza noc w towarzystwie Teresy. Odcinek 404 serialu Akacjowa 38, we wtorek, 25 czerwca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 ktoś usiłuje porwać Marię Luisę, ale Trini ją ratuje. Gdy Ramon wraca z komisariatu, na wieść o tym decyduje, że natychmiast wyjadą z miasta. Emiliana, żona sekretarza Oliwy, prosi Kajetanę, by pomogła jej odszukać męża. Mauro przyznaje Humildad, że kiedyś kochał Teresę. Casilda i Martin pobierają się w więzieniu i w jego celi spędzają noc poślubną. Teresa oświadcza Kajetanie, że opuszcza Akacjową na zawsze, a ta, w ciepłych słowach, usiłuje ją zatrzymać.
Odcinek 405 serialu Akacjowa 38, w czwartek, 27 czerwca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 Humildad zwierza się księdzu, że Mauro jej nie kocha, ale ten przekonuje ją, że gdyby tak było, nie żeniłby się z nią. Tano, który wie, że Servando kazał Guadalupe usunąć stronę w gazecie, gdzie był zamieszczony artykuł o Panszynsji wraz z jej zdjęciem, szantażuje Servanda i wyłudza od niego połowę należności, jaką ten dostał od dziennikarza. Teresa wykrada Kajetanie list z adresem sekretarza Oliwy. Komisarz Peiro zatrzymuje Ramona z rodziną, gdy usiłują odjechać na stację kolejową. Odcinek 406 serialu Akacjowa 38, w piątek, 28 czerwca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 Teresa biegnie ratować sekretarza Oliwę. Za późno, zastaje go powieszonego. Strażnicy wyprowadzają Martina na stracenie. Casilda mdleje. Rosina podtrzymuje ją na duchu. Teresa postanawia wstrzymać ślub Maura z Humildad, ale znowu się spóźnia. Mieszkańcy Akacjowej życzą młodej parze szczęścia. Odcinek 407 serialu Akacjowa 38, w środę, 3 lipca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 w ostatniej chwili przed egzekucją Martin zostaje ułaskawiony przez królową. Ramon dowiaduje się, że jest oskarżony o oszustwo wobec spółki Hiszpańskie Magazyny Zbożowe. Mauro z pewnym ociąganiem spełnia małżeński obowiązek wobec Humildad. Straciwszy Maura, Teresa postanawia poświęcić się szkole imienia Carloty de la Serna. Odcinek 408 serialu Akacjowa 38, w czwartek, 4 lipca 2024 roku, o godzina 18:45 w TVP2 Ramon wraca do domu. Felip ostrzega, że rozprawa będzie trudna, bo strona przeciwna ma najlepszego adwokata. Kajetana zapewnia wdowę po sekretarzu Oliwie, że fundacja będzie wypłacać jej rentę. Rosina postanawia przygarnąć Casidę i Martina, którzy nie mają gdzie mieszkać. Teresa cieszy się, że będzie dyrektorką szkoły, ale tęskni za Maurem. Tymczasem Humilda staje się wobec niego coraz bardziej zaborcza.